Cześć, siemano i dzień dobry, tu Wysoki Niski, wasz fotograf. Dziś razem z Dosią Szczygielską z profilu Dosia Szczygielska będziemy testować śmieci różne takie, znaczy bardzo profesjonalne gadżety do fotografowania. Będę je wsadzać w obiektyw, żeby się pojawiały tam różne mazy. To to oto miedziane coś błyszczy się. O. I akcja jest taka, że jak ustawimy to poza ostrością, o, i wsadzimy bardzo blisko w obiektyw, to to znika, a to, co się błyszczy, to nam się w kadrze pojawia. I dzięki temu możemy robić artystyczne, hipsterskie efekty nieostrości. Takiego kółka to niektórzy nawet tworzą efekt, który nazywają ring of fire i im wychodzi takie koło czasami. Ciekawe, czy mi się uda. Dzisiaj mało słońca. Nie wiem, czy to słońce potrzebne do tego, czy nie. Będziemy sprawdzać. Poszukamy potem jeszcze jakiegoś źródła światła pewnie. No i trzeba tak odpowiednio sobie to ustawiać. Najdroższy ze wszystkich rekwizytów jest naj, najbardziej pro i, i on to może zrobić takie, że taki, że taki tunel aż się zrobi, tylko trzeba go znowu odostrzyć. Ua! Dłuższa ogniskowa pewnie pomoże, żeby go bardziej jeszcze znieostrzyć. Ohoho, no i można taką robić dziurę. Która to dziura, jakby tutaj padało na mnie słońce, to by pewnie teraz mieniła się różnymi kolorami, ale nie mieni się. Więc się będzie mienić, jak znajdę słońce.
W Photoshopie się dorobi słońce.
No, no aha, ale tutaj właśnie chodzi o to w tym wszystkim, żeby w Photoshopie tego nie dorabiać.
<laughs> Ale w Photoshopie się wszystko <laughs> zrobi.
No można, ale dzięki temu nie trzeba robić w Photoshopie.
Spójrz na niebo.
To będzie jakże tradycyjny portret pod ścianą.
A.
E, aby ścianę wprowadzić trochę w nieostrości, możemy się od tej ściany odsunąć. Wszyscy. Im bardziej naszą modelkę odsuniemy od ściany, tym potem ta ściana będzie dalej, więc będzie mogła być bardziej nieostra. Jeszcze chodźmy trochę. Ona wcale nie chce przestać być nieostra. Inna sprawa, że to dlatego, że mam małą matrycę, ale no ale tak, takie życie. No to ten. A teraz...
A tam jestem ostra czy nie ostra?
Ostra jesteś jak cholera. <laughs> No i tutaj można wsadzić to żelastwo i zrobić zdjęcie. Bum. Tu są ładne liście. <laughs> Chodź.
Ja mam tam iść. Idę w ładne liście. Tam się położyć?
Nie, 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 nie. Podejdź do mnie.
A.
Tu?
Dzięki obracanemu ekranu, jeszcze troszeczkę. Dzięki obracanemu ekranu mogę być wyższy niż, niż normalnie i robić ci zdjęcia z góry, tak to bym nie umiał. Za mały jestem trochę.
Jak Bogu.
Teraz wypróbujemy kubek.
Muszę tam patrzeć.
<laughs> Źle ten kubek trochę wygląda.
<laughs> Z mojej perspektywy. Może go to boli.
Wytrzyma, twardy jest, a nie miękki. Znaczy miękki jest, ale wytrzyma. Elastyczny. Próba z tym, tym amelinium. Nie, miedzią. Miedź można pomalować?
Nie, nie wiem, a melinu nie pomalujesz.
No, jak wrócę do domu, spróbuję pomalować miedź. Drodzy telewidzowie, pragnę zwrócić waszą uwagę na to, że zastosowanie owego pierścienia daje nie tylko te takie odblaski, które się pojawiają w postaci plam, ale również wpływa to na kształt bokeh, czyli tych, no, nieostrości. Zobaczcie, jak wokół twarzy Dosi robią się takie jakby koła, trochę tak jakby ktoś kamień do wody wrzucił. Tam właśnie w nieostrościach te wszystkie liście zmieniają się w coś takiego. Tutaj mamy teraz, znaczy w sumie nie tutaj, tylko za Dosią, mamy rewitalizację Łodzi. Oni teraz tą Łódź całą przerabiają i na przykład zepsuli w ogóle ulicę, nie ma bruku i pewnie coś nowego tu postawią. Więc jak takie rzeczy się dzieją, to warto sobie zrobić czasami zdjęcie w takim miejscu, bo, no bo potem tak już nie będzie, będzie inaczej wszystko. W ogóle chyba powinniśmy pójść na te miejsca, w których jeszcze rewitalizacji nie zrobili. O, i zrobimy w takich miejscach, gdzie jeszcze nie ma rewitalizacji.
Dużo takich kamieni.
No wiem, wszędzie tu <laughs> cała Łódź taka jest właściwie.
Łódź!
Dobra.
Nie dokończę. <laughs> Nie mogę.
No, możesz.
Nie mogę, nie będę przeklinać.
Ogląda cię tylko milion ludzi, a, a tak naprawdę tylko z pięćset.
Właśnie. <laughs>
<laughs> Klikajcie suby, żeby więcej ludzi oglądało i łapki w górę.
Tak, dajemy łapeczki w górę i subskrybujemy i wchodzimy na jego Facebooka. A i na mojego Insta, nie? <laughs>
Ja właściwie na Facebooku to nic nie robię, no ale dobra. <laughs>
I to nie, to od nowa.
To na Facebooka nie.
To na Facebooka nie, ale na jego Insta.
Dobra, właź, właź do kubka. <laughs>
Właśnie do kubka.
Ściany liści zawsze spoko. Zobaczcie, tutaj jest tak, że dużo różnych rzeczy jest, nie tylko liście, ale można sobie wejść w liście i to jest już bez kubka zrobimy. Chodźmy w liście. I jak się te liście tak odpowiednio poustawia, to sobie można to wszystko zrobić tak, żeby tu nie było nic więcej niż liście, a liście też będą tak jak te rzeczy, które wsadzamy na pierwszym planie, czyli będą w nieostrościach i nam zrobią taką piękną ramkę. I tu jest miejsce dla Dosi, o tam gdzie się ostrość złapała przed chwilą i ona sobie tam zaraz wejdzie i będzie w liściach.
Kolorowe, takie parasole, które wszyscy fotografują. <clears throat> Ale jak się wsadzi to, to one się jeszcze w tym odbijają na kolorowo, więc możemy przy pomocy kubka nie tylko dołożyć magicznych nieostrości, ale również dodać troszeczkę tych tęczowych kolorów, żeby ich było więcej. Pamiętasz, gdzie my jesteśmy? Jakbyś ktoś chciał to znaleźć?
W jakiejś bramie na Piotrkowskiej.
Tutaj się nazywa Stare Kino Stop Klatka Bar. Jakby ktoś chciał w Łodzi znaleźć parasole, a w Warszawie na Francuskiej można sobie też takie parasole znaleźć.
Nie reklamuj Warszawy w Łodzi.
Ale ja nie reklamuję, tylko mówię, że kto chce, to sobie może pójść i robić zdjęcia.
<laughs> Nie, do Łodzi tylko.
To jest poradnik. Co robić, jak masz gdzieś po drodze. Nie wszyscy mieszkają w Łodzi.
Łódź jest na środku.
No tak, przyznaję, ewidentnie nie ma nic, co by było bardziej na środku Polski niż Łódź, więc można powiedzieć, że statystyczny Polak do Łodzi ma najbliżej. Tylko statystyczny Polak nie istnieje. Zabierzmy się za te kubkowanie w takim razie. Się możesz porozglądać trochę gdzieś na różne strony. Trochę nam się zepsuło, bo nie możemy znaleźć już teraz słońca żadnego, a jeszcze z tych wszystkich chmur spadła woda. Ale to bardzo dobrze, bo ten, to jest specjalny efekt specjalny w Hollywoodzie, tam gdzie certyfikaty można zdobywać, to specjalnie polewają wodą chodniki, żeby się tak ładnie błyszczały. O, na przykład widzicie, teraz ten neon żabki pięknie tutaj widać dzięki temu. Więc zrobimy zdjęcie biegowe, Dosia będzie biegać, ja sobie będę patrzeć. O, chodź na te, te, na te czerwone.
Ej, ale jak mam biec?
No tak. No bardziej jak księżniczka, albo jak, jak rusałka. <laughs> Dobra, poczekaj, dobra, to przełączam się na tryb fotografowania i jedziemy. Zdjęcia z biegania nie wyszły tak, jakbyśmy chcieli, ale na szczęście odbyło się bez ofiar śmiertelnych w trakcie wywrotek na śliskim chodniku. Przejdźmy więc do następnego ujęcia. Teraz jeszcze jedno z bliska zrobimy. Tutaj możemy ten taki piękny, zobaczcie, tu się to wszystko odbija za Dosią i takie, o, gdzie to jest mój palec? O, tu jest. I się odbija, o, takie żółte tam i tu się to białe odbija i ustawimy tak Dosię, żeby, żeby to białe było za nią. I teraz jest tak fajnie, jak się coś białego, jasnego ustawi za modelką, to wygląda to zawsze lepiej.
Auto!
I to, i to, i to by było na tyle. Subujcie, lajkujcie, lowciajcie, wbijajcie na instagramowy profil Dosi, do którego link jest w opisie i pamiętajcie o tym, co powiedział Karol.
I łapki w górę.
Pytanie do Państwa. Co można zrobić po obejrzeniu odcinka Zapytaj Fotografa?
Zostawić łapkę w górę!
Zostawić łapkę w dół. Subskrybować. Skomentować. Udostępnić.